<clears throat> Hu, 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 ale zimno w garażu. Było 2 stopnie, a teraz będzie chyba ze 3 stopnie. O, 4 już. Ciepełko. Mam kawę, mam wszystko, co potrzebne do zrobienia vloga, więc witajcie na kanale Sławek Moto Vlog. Dziś na życzenie widza napisał mi pan Namiot Fura, Słońce, nie, pan Słońce Fura, Namiot Rura. Tak, Słońce Fura, Namiot Rura. Znalazł, nakręcił bardzo fajny filmik i tam znalazł fajny olej do Hondy PCX, specjalny olej Hondy, bo ja leję Eneos. Ja Eneosa lałem i do CRF-ki, i do tej PCX-a też leję Eneos 10W30, a podobno tam jest specjalny olej, jest olej Hondy. To taki też można, nie wiem czy lepszy, czy gorszy. Ja tam zawsze Eneosa leję, jest ok. I ten pan nagrał fajny filmik właśnie z wymiany oleju. Super profesjonalny film. Takiego profesjonalnego filmu to jeszcze nie widziałem o wymianie oleju. Jest tam wszystko, aż nawet za dużo informacji jest. Bardziej profesjonalny film to mógłby nagrać chyba tylko pan Robert Makłowicz. Pan Robert Makłowicz i nie wiem, kto mógłby nagrać taki film. Bardziej taki czadowy. Także śpieszmy się pić dużo kawy i nagrywać takie czadowe filmiki, czego i Wam życzę. Hu, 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 ale zimno w garażu, ale mamy czadowy, gorący kalendarz w prezencie od Asi. Dzięki, Asia. I taki czadowy kalendarz, będziemy sobie patrzeć na niego. Jakie to są gorące dziewczyny. I są też gorące motory, gorące kobiety. A dziś pokażę Wam właśnie ten system mój, jak ja to podłączam. Teraz jak mam kamerę w kieszeni albo w ręce, to sobie tutaj zawiązuję, żeby mi to nie latało, jak jadę. I tak, i kamerkę wsadzam teraz sobie do uchwytu. Cyk. I podłączam drugi mikrofon. Cyk.
I tak to wygląda na kasku. Trzeba sobie tu przykleić zaczep, ten uchwyt. Jak go przykleić, to tam macie w linku na dole film, jak przykleić zaczep, tam jest jak skleić kask. Takie coś. W enduro, jak macie enduro, to sobie przyklejacie tylko zaczep tutaj do kasku pod daszkiem. Pod daszkiem jest najlepiej, bo jak są gałęzie, jak macie gdzieś z boku kamerkę, jeździcie po lesie, to ją zgubicie, a tu pod daszkiem jej nie zgubicie i do tego jeszcze ją przywiązujecie sznureczkiem do daszku, żeby nie zgubić jej, bo jak zgubicie, to już nie znajdziecie. I najlepiej jest pod daszkiem. Do enduro nie trzeba, o. <laughs> Do enduro nie trzeba żadnych dodatkowych mikrofonów, wystarczy ten z GoPro. On dobrze zbiera. Cyk. I cyk, i mamy tak teraz. Kamerkę ustawiamy tak, że jak otworzymy kask, żeby ona nam nie łapała. Żeby nie łapała kasku otwartego, szybki, tylko trochę wyżej. Tylko jak kupujecie kamerkę używaną, to kamerka wtedy nie ma czego? Gwarancji nie ma. Ta kamera ma gwarancję, że jak ją zgubię, to nie mam gwarancji, ale jak ją zniszczę, jak ją rozwalę tak, że nie da rady jej naprawić, to mi dadzą nową. A jeśli ją rozwalę tak, patrzcie, tu mam na przykład ekran rozwalony, wyświetlacz kamieniem dostał gdzieś z drugiego motoru i poszedł. Ale bez tego działa, to wystarczy mi ten, ja i tak tego nie używam. Mogę dać ją do gwarancji właśnie, ale będę musiał czekać, aż mi ją wezmą. Na drugi dzień dzwonię i na drugi dzień kurier, jest taki serwis GoPro, że dzwoni się na drugi dzień, kurier przyjeżdża, zabiera sprzęt i no i trzeba czekać. Ile to nie wiem, tydzień, dwa i on ci odwozi z powrotem już naprawiony sprzęt. Także gwarancja jest dożywotnia w GoPro. Tylko tyle, że jak, no, musisz czekać właśnie na to. Chyba że ją rozwalisz już tak, że się nie da. No ale ciężko jest rozwalić tą kamerkę. Możesz nią rzucać, bo ona spadła już z 1000 razy. Możesz nią rzucać, możesz nią kopać, możesz po niej jeździć i jej nie zepsujesz. A jak zepsujesz, to szacun, to dostaniesz nową za to. Za to, że jak zepsujesz, to dostaniesz nową. I można takie coś zrobić, taką akcję można zrobić raz w roku, przy tym ubezpieczeniu GoPro, że możesz raz w roku ją wymienić sobie albo ją naprawić.
No, tą kamerką mi się lepiej kręci niż telefonem. Lepiej się ją trzyma w ogóle. Ona jest fajna, malutka, leciutka. Super sprawa, polecam. Że ja wtedy jak kupowałem, to była tylko siódemka, to jest siódemka Hero. A teraz jakbym kupował, to wziąłbym już dziewiątkę, bo jest wiadomo fajna. I teraz co? Żeby podłączyć mikrofon do GoPro, to musicie mieć specjalny taki adapter. On nie jest tani, trzeba go kupić. Oryginalny adapter GoPro do mikrofonu 3,5 mm jacka. To takie coś musicie kupić. No jakiś mikrofon. Ja mam takiego Sirena. Mikrofon reportażowy, podwójny. 2 razy 5 metrów kabla. I taki mikrofonik sobie pany kupujecie, tylko że jest jeden minus. Plusem jest to, że on jest uniwersalny, że możecie robić reportaże. Tu sobie przypinasz mikrofonik i sobie możesz odejść na 5 metrów. Tylko że z kablem już właśnie. No i ten kabel tutaj, te 5 metrów kabla, w sumie 10, trzeba nawinąć gdzieś, no bo żeby on tam nie był w środku, nie ma jak, no to tu na zewnątrz gdzieś. Jeden mikrofon jest tutaj, przypięty do tego mikrofonu od interkomu. Tak wygląda interkom. I do tego przypiąłem ten mikrofonik jeden. A drugi mikrofonik wsadziłem tam do dziurki obok słuchawki. I drugi mikrofonik ściąga słuchawkę, co tutaj słychać. A słychać to dzięki właśnie takiemu interkomowi. Jego się zaczepia normalnie tutaj klipsem na dole. Trzeba wsadzić go tutaj w jakąś dziurkę i dokręcić ten klips, żeby on lepiej trzymał. Do tego podłączasz ten zestaw słuchawkowy z mikrofonem i bluetoothem łączysz się z telefonem. Tu włączamy i tu włączamy Bluetooth. To jest to. Gotowe. I mamy podłączony telefonik. Możemy odbierać rozmowy. Możemy odbierać rozmowy tym przyciskiem. Cyk. Dwa razy naciśniesz, to masz radio. <laughs> Zmieniasz sobie stację do przodu albo do tyłu. Możesz sobie, słuchając muzyki, zmienić utwór do przodu albo do tyłu. Głośność to trzeba przytrzymać w jedną i w drugą stronę. Tu odbierasz rozmowy.
To są takie mikrofony, które, tak jak zwykłe mikrofony, że jak dajesz bliżej, to masz głośniej, a im dalej, tym ciszej. I on właśnie nie zbiera takich dalszych terenów jak GoPro, że gdzieś z kilometra słychać, jak coś się dzieje, tylko on zbiera tutaj z bliższa. I dlatego można do niego mówić od razu tutaj przy twarzy, a jak dasz dalej, to masz ciszej. Bardzo fajny mikrofonik. Mam też taki mikrofonik Boya, ale to jest słaby mikrofonik, bo on zbiera za dużo szumów, brzęczy, wszystko trzeszczy. Nie jest to dobry mikrofon. No, może być na początek, ale lepszy jest ten. Tylko właśnie ten jest pojedynczy, a z tych lepszych to znalazłem tylko taki podwójny. Jest problem trochę z tym kablem, że 10 metrów kabla trzeba gdzieś nawinąć. Ale za to jest uniwersalny, że można nim robić wszystko już. Już nie trzeba kupować drugiego mikrofonu, jak chciałbyś zrobić coś innego. Masz większe możliwości z takim mikrofonem. No i ten adapter musi być, bez tego nie ma szans. No dobra. No i taki właśnie interkom, który nie działa, bo nie mogliśmy sparować tych dwóch interkomów. Niby coś tam zaskoczyło, ale nie działa. Nie wiem dlaczego, może nie, ja nie umiem. Ale za to można go sparować z telefonem, jakim chcesz. Pasuje do wszystkich. I co tu jeszcze mam? Mikrofon wsadza się tutaj do adaptera. I zamiast tego można jeszcze wsadzić taki adapter z tego zestawu. I tu podłączyć sobie mikrofon. O, tu będzie widać. I tutaj podłączyć mikrofon, a tutaj możesz sobie podłączyć słuchawki do słuchania tego, co nagrywasz. Taki bajer. I teraz macie wybór, czy nagrywacie, jak macie kamerkę, czy nagrywacie z tego mikrofonu, z kamerki, czy podłączacie sobie ten, który jest tutaj ten jeden i drugi jest w słuchawce, obok słuchawki go zamontowałem tam, żeby zbierał rozmowę, jak odbieram telefony, czy słucham muzyki. Mogę sobie od razu nagrać, to na kamerka to ściągnie. I tak to wygląda. Nie są to tanie rzeczy, ale na początek wystarczy sama kamerka. No chyba że jeździcie właśnie na szybszych motorach, takich jak to te nasze super maszyny drogowe. Bo jeśli jeździcie enduro, to wystarczy wam tylko zaczep pod kask, przykleić na ciepło klejem i kamerka, i nie trzeba żadnych mikrofonów, bo to wszystko słychać, jak jedziesz powoli.
Tak sobie przypinacie taki bajer i sobie możecie tutaj tak albo tak dać, film oglądać, albo nawigację. I ten interkom właśnie ściąga wszystkie dźwięki z telefonu. Ściąga na przykład SMS-a, jak dostaniecie, albo jakieś powiadomienie, to słyszycie to w słuchawce. I powiadomienia z GPS-a, wszystko słychać fajnie. I można słuchać sobie muzyki, można sobie taki bajer właśnie do motoru przyczepić. O, wychodzi, zabieracie. Interkom bateria starcza na chyba miesiąc. I do tego jest ładowarka. Ładuje się chyba z 2 godziny. Ale bateria starcza mi normalnie na miesiąc, albo na kilka tygodni. Jak już jest słabsza bateria, to on cię ostrzega, już jest słabsza bateria, jeszcze masz dużo czasu, jeszcze możesz cały dzień jeździć na słabej baterii i dopiero sobie go podładować. Także jest super sprawa, na pewno nie braknie prądu. I nagrywamy i co dalej? Musimy mieć jakiś telefon, żeby to potem sobie obrobić. Nagrywamy to na karcie, ja nagrywam na karcie, mam dwie karty pamięci 128 giga. Taka karta mi starcza spokojnie na cały dzień, żeby nagrać coś. Na 128 giga mogę w 4K nagrać 4 godziny. 4 godziny filmu na karcie w formacie 4K wychodzi. To spokojnie starcza. I mam drugą kartę, także wymieniam. To mam 8 godzin nagrywania. No i baterie zapasowe. Ja mam 3 baterie. Wcześniej miałem dwie baterie, też starczało, tylko musiałem ładować. A teraz mam 3 i już mi starcza spokojnie, że już nie trzeba czwartej. Znaczy przydałaby się. Ja korzystam z programu KineMaster i jest na nim wiele, wiele ciekawych efektów, przejść i różnych. On nie idzie w 60 klatkach, tylko w 30 klatkach najszybciej.
Bajerów.
Że jak robię film teraz w 4K w 60 klatkach na minutę, to w KineMasterze jest 4K, ale 30 klatek na minutę, że tam już 60 już nie ma. Jak jest wtedy szybki obraz, to stabilizacja działa oczywiście, ale ona już nie robi takich, ale ona już przoduwa, ale ona już nie robi takich, ale w 30 klatkach to już trochę tnie, już trochę zamazuje, już te piksele się robią, że niby 4K, ale piksele się robią. To słabo wygląda, dlatego lepiej no i tak trzeba nagrywać bardziej spokojniej, stabilniej, żeby nie machać tak tym, bo tracisz obraz wtedy lepszy. Ale gadanie o filmowaniu to jest temat rzeka. Proszę Państwa, jaka dobra kawa. Kawa najlepiej smakuje w garażu albo w terenie.
I dzięki panu Słońce Fura, Namiot Rura, nagrałem dzisiaj ten odcinek. Ciekawy, bardzo ciekawy, bo każdy by chciał nagrywać, ale nie każdemu się chce to robić, bo to trzeba kupować kamerę i kamera droga jest, i mikrofon, i bajery, wszystko drogie jest. Ale można za to sobie słuchać muzyki podczas jazdy, odbierać telefony. To jest bardzo, bardzo przydatne, bo z tymi telefonami jest problem na motorach, a tu macie problem z głowy. Tylko należy pamiętać, żeby włączyć, jak się wychodzi z domu. Bateria naprawdę wytrzymuje na długo, wytrzymuje chyba z miesiąc. No, jak jeździcie, to kilka tygodni na pewno. To nie, że co parę dni już i zapomniałem naładować. To już wiecie wszystko na temat zamontowania systemu Super Moto Audio Wideo Bluetooth czy smartfon. Tak wygląda kask youtubera. Kamerka, mikrofony, radyjko i lecimy. I nagrywamy jakieś czadowe numery. I to by było na tyle z tego dzisiejszego audio-wideo motowania. I co będzie w następnym odcinku, to tego nie wiem, bo może być wszystko. A tymczasem trzymajka się, do zobaczyska. Hej!